Co mi tam tam? Spróbuję jeszcze, jeszcze nagrać jeden odcineczek. Może nawet... Może nawet... Znaczy wydaje mi się, że gra, giera powinna się spodobać. Nawet ostrym malkontentom. Bo jest przyjemna, fajnie wygląda. Oczywiście znajdziemy pewnie kilka minusów. Ja widzę na przykład minus z mapą, że jej nie ma. No ale to są tylko drobiazgi, no. W porównaniu do tego, co się dostaje, to brak mapy to jest praktycznie nic. Dostajemy w nagrodę całkiem fajnego er pe gie, przynajmniej na razie. Dość śmiesznego, prostego. Zobaczymy, co będzie dalej i czy dotrwam dalej. Może po prostu spróbujecie sobie sami zagrać.
Starkey on Deadbeats, the track called High Street twenty twenty.
Widziałem, pierwszy odcinek zajął osiemset mega filmik, także można śmiało nagrać i z dwadzieścia pięć minut. Że jak będzie mi dane, to nagrywamy dłużej. Jak nie, no to trudno, no to cóż, do następnego będzie trzeba będzie poczekać. Choć może się nie zdarzyć, bo różnie to bywa. O, tu jest enchant jakiś, trzeba mieć trzy takie i jeden taki. A ja mam taki.
Sounds of Ways, Toter Undivided.
Dobra.
A, już wiem, jak przenieść. Dobra.
Co to?
Dungeon Madness. Jakaś gierka, którą przez przypadek znalazłem.
Aha.
Taki R P G, no widzisz. Malowany.
Nie lubię takich gier, takich, gdzie się bije.
A ja lubię. Fireballa nawet mam, widziałaś?
Mhm.
O, level up. Walę go fireballem.
Jeszcze są takie gry, na przykład Draw a, na przykład Draw a Stickman.
O.
Lubię taką, lubię tą grę.
O.
Tam trzeba przejść kilka leveli. Tylko że najgorsze jest to, że jak nie zdobędziesz wszystkiego, to nie możesz przejść do następnego levela.
To fajnie, mi się tak podoba, jak się tak dzieje, że nie da się przejść, jak wszystkiego nie rozwalisz. Wow, ile mobków! Muszę fireballem. Pyk.
No to, to nie chodzi o to, że jak wszystkiego nie rozwalisz, tylko jak wszystkiego nie zdobędziesz.
A.
Bo tam, bo najpierw trzeba, w pierwszym levelu się maluje drzewka.
Mhm.
Najpierw trzeba narysować człowieka i pręda, z którym potem będziesz walczyć. No i wiesz, dalej ci już nie będę zdradzać.
Możesz poopowiadać, bo e, brzmi tak, jakbym nie zagrał w to. <laughs>
Że najpierw w pierwszym levelu,
O, jakiś shield mi wpadł, poczekaj. Ten daje jeden do defensu, a ten dwa do defensu. To ten idzie, wiesz gdzie?
Muffler, that's a name that we haven't heard from for a while. Uh, so it's cool to hear that name again.
Do Żyda.
no i tam
No.
The track is called Finger Snap, which is a good idea
w pierwszym levelu właśnie trzeba malować drzewka.
Aha.
because that's the snare sound is a finger snap.
No i zabijasz takie potwory właśnie tymi drzewkami.
I think I think we need to keep, keep explaining song
Aha.
A potem w następnym levelu jeszcze możesz sobie narysować kilo i tam niszczyć coś na kamienie.
titles because it definitely gets better that way. Yeah, yeah. In case you were wondering, this is on a label called Unique.
Potem, po, potem podobno w trzecim chyba levelu dochodzi miecz i można zabijać potwory tym mieczem.
Aha.
Ogólnie fajna giera.
Ty, strasznie ciężkie moby tu są, także muszę się skupić. Bo szkieletony na szóstym tym. Na szóstym levelu i skeleton Archer na szóstym levelu. Wyobrażasz sobie to?
Ja nawet nie wiem, co to jest za gra.
No to ci powiedziałem, Dungeon Madness.
Mhm.
Dungeon i Madness.
Dobra.
Madness, Madness! Dobra, rozwalamy półki.
Ej, niepotrzebnie w takim razie zużywałem fiolę. Shield of Warrior. Od razu sprawdźmy. Jeden do ataku. Are you sure? Yes, I'm sure. Tutaj defense. Też już sprzedawałem, wydaje mi się. O, i tu mam coś. Vitality i defense. Czyli do Żyda. Może będę miał już na jakiś skill. Skill heal.
Fella ain't got a solo this long.
Warrior brutally stabs the ground with push. Dobra, Warrior applies spells
Little piece of a big solo.
This is
to himself.
One big solo ball.
Shoot acid balls.
Tekle on subtitles.
To to nie.
It's called Everywhere.
Dobra, spróbujmy tego heala na razie, bo
And it don't matter.
bo już słabo jest u mnie z, z energią.
Be all around in the dark. I'll be everywhere.
Dobra. A, to zabiera znowu manę, no.
Wherever there's a fight so hungry people can't eat it.
Nie ma lekko, panie.
Wherever there's a cop beating up a guy, I'll be there. I'll be in the little guy jail when they're mad.
Na heala też mi nie starczy.
I'll be in the way kids laugh. They're hungry and they know supper's ready. And when the people are eating the stuff they raid,
O kurde. Prawie, że... O.
living in the houses they build,
To daje i manę, i, i ten.
there too.
Super.
I don't understand. Me neither, Mom.
Jeszcze nie zginąłem, nie wiem, czy zauważyliście. A to się rzadko zdarza.
Goodbye.
Dobra, szkieleton osiem, level.
Later. This is rolled over.
Nieźle, jakiś silver key mi wpadł. Shield of Tank, to ja miałem już taką. Jeden do defensu. Na gold. Zamieniamy na golda.
To jest boss! O Jezus, boss! Bossie! Ej, miałem odejść i żeby się... Aha, to on nie rzuca, to ja się nie palę, tylko on pali się pode mną. Czyli można śmiało po prostu sobie iść. On wyjdzie za mną. Chodź, bossie! On nie wychodzi. Leniwy boss. Dobra, to zaraz coś zeżremy. A, czyli nie można jeść i się bić. To niedobrze. Bo nie wiem, czy zdołam go ubić. Big Bad Skeleton. Dobra.
Objective Peckyard. This is on a label called Bowl Cut Beats.
Helmet z Vitality.
Do you think I should explain Peckyard?
To idzie do Żyda.
Can you? Um, no.
O, tu coś wpadło.
I have no idea what it means.
Jeden do defensu. Czyli idzie do Żyda. No i co, no. Nic więcej, także lecim dalej. A tu można sobie to... O, mam już jeden enchant. To nie wiem, czy jest sens tracić golda na razie. I tak daję radę. A być może za chwilę będę potrzebował tego golda, dlatego... E, e, nie zrobimy tego. Iron Helmet to może być dobre. Jeden do defensa i dwa do vitality. Nie, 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 equip. Dobra. Najprawdopodobniej mogę sobie wziąć spela. O, stomp. Tylko po co mi te spele, jak nie mam many praktycznie notorycznie? <laughs> Nie wiem, czy chcę tam schodzić. Skoro tu już moby były nie do ogarnięcia. A nie, tu też są takie same. Mniej więcej. Czyli zapomniałem, że nie da się żarcia jeść, jak mnie ktoś bije.
Your boy Tsuruta is back. Excited to hear this uh, style coming out of Thomas's uh, Ableton again.
No i dobra, już nie mam fiolek. Już przerąbałem.
This is Uncanny Knack, and you should go to his Bandcamp and buy this.
O, ale fart.
Big up Tsuruta.
Dobra, czyli muszę zacząć pakować w defense. Chyba.
Bo za bardzo padam. Chyba żebym Vitality pakował. No to zaraz zobaczymy. Czy teraz będzie delikatniej, delikatnie łatwiej? Nie. Muszę w końcu zginąć po prostu. No nie. Nie gin, nie gin, ubij go. Dobra. To teraz sobie zjem żarcie. Dobra. To już nie jest tak łatwo. Trudno się mówi. Czyli można sobie iść, tylko po prostu... I to nawet dość długo się je, powiem szczerze. Aha, takie buty. Tylko że jak mnie coś uderzy, no właśnie, to stracę jedzonko. I jeszcze strzeliłem, kurde, fireballem w ten. Mogłem stomp użyć. Chyba padam. Jeszcze jakimś cudem wyżyłem, ale długo nie pociągnę. Pięć żarcia.
No.
Czekajcie, bo ja tu mogę sobie chyba
Xiaomi and Kaiser on Bad Taste.
yy,
This track is called Appeal, and it's uh, very original.
zrobić żarcie. Nie. O, dobra. Trzy potiony. I co, mam te potiony? Ej. A. No, teraz mam te potiony. To jeszcze... O, nie da się już. Grzyby są potrzebne. Dobra, to na razie nie będziemy robić. Dagger of Boar. Ale tym razem to już nie mam szans.
O, wpadł mi jeden grzyb, to może zaraz ukręcę sobie ten. Fiolki. Noisia Radio. No jeszcze może przeżyję.
Next up, we have Genic and Senses on Vandal.
Jeszcze coś tam, jeszcze coś tam się tli życie we mnie.
This track's called Sensible, and I really like this one. Big up, guys. Nice one.
Nice one. Czyli uderzać można, tylko nie można się bić z mobkiem. Oj, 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 oj. Właśnie o tym mówiłem, że z tym mobkiem się nie można bić. A on przyszedł. Kwiatuszka jeszcze ogarnąłem. Dobra. A co to daje? O tak. Taki dagger mi wpadł. Jeden atak, jeden defense. To nie dla mnie. Od razu sobie to stransmutujmy na gold. Żeby stworzyć sobie zaraz fiolki. A, to nie mogę? Sześć potrzebuję. Okej. Okay. <gasps> Jestem głupi. Ile tu mobów jest? Boże, na zdążę? Zdążyłem. Level up, na szczęście. Dajemy w defense. No dawać mobki. Mobki, chłopki. Ja nie wiem, jak one, jak te moby będą miały wyższy level, co ze mną zrobią. Ale na szóstym muszę niestety się przenieść. O, jakiś item mi wpadł porządny, widziałem. Jeden defense, jeden vitality.
Hmm. Time for a replay of one of the tracks of the Upbeat De-Evolution Project on Vision.
One of the tracks.
This one's called Dungeon. You might remember it fondly from your raving days because it used to make quite the impact.
Long Sword of Brute. Jeden atak. Jeden vitality. Straszny chłam wpada. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie. O, nie mam kluczyka jeszcze. Mas nie mam kluczyka. Twój pech. Pile of Skulls.
Tutaj też będą pewnie petardy, mobki. No, mobek, który wali fire. Big Bad Skeleton tutaj jest. Na piętnastym levelu. Muszę go pokonać. Nie ma głupich, żebym to przegrał. Jeszcze walę stampa. E, nie, nie da rady. Chociaż marne szanse widzę. Bo mu praktycznie... Aj, rip. Dobra, no, zawsze kończę na ripie. Myślę, że będzie ciężko pokonać tego bossa. Jeszcze tylko zobaczę, czy ma energię od nowa. Bo jak ma energię od nowa, to będzie mega ciężko. Dagger of War. No ma energię od nowa. No to, o czym my tu w ogóle rozmawiamy? Czym miałem go pokonać? W co ja miałbym pakować? W, w Defense, Vitality? Czy może kupować, szykować się na niego i kupować po prostu mega dużo? Jeszcze jedna taka nieśmiała próba. Ale nie wydaje mnie się. Ojej, tu są jeszcze mobki. Ale dałem ciała. Bo one na pewno chcą, idą do mnie. Dobra, żarcie. Na dziesiątym levelu. No ale nie, no ale z tym bossem to przesadzili. No level piętnasty. Mam jakąś tarczę, możliwe, że lepszą. Nie. Jeden atak, jeden defense. Chciałbym mnie naprawdę porąbać. No tak, ewentualnie jakbym odchodził i, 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 i odpoczywał tam gdzieś. Co, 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 co? Co on mówi? I will crush you. Tia. Pomarzyć se możesz, dziadu. Zeżrę żarcie i do ciebie wrócę. Bo się zasrany. Dobra. Roar. Żartko. Ja właśnie nie używałem w ogóle tego kurde Roara. A to przecież aura jest. A, bo widzicie, bo tak się gra z wami.
Eating. Nie no, to spoko, powinienem go puknąć jednak. Puknę cię. O! Użyłem pierwszy raz tego stamp. Fajne, fajne. Ale czego, czego? A. Bo musi mnie trafić, żeby żarcie przestało jeść. I will crush you. Tak, crush you. Fuck you. Trzy do ataku? Oczywiście. Trzy do vitality. Mam jeszcze miejsce, to się jeszcze zastanowię. Ej, nie widziałem, że nie mam kurde energii. No dobra pany, no pobiłem tego bossa, znalazłem na niego sposób. Gierka jest naprawdę przyjemna. Polecam ją. Trzymajcie się. Nara.